Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Szymik, a to jest kolejny odcinek naszego kreatywnego Minecrafta. Tak długo odcinki się nie pojawiały, bo miałem błąd pewien związany z programem do nagrywania. Właśnie tu. Tu nagrałem odcinek, budując to coś. No i się nie nagrał. Więc już prezentuję, co to jest. To jest taka piwniczka katakumbowa z nawiązaniem trochę do Fable The Lost Chapters. Tu mamy takie źródełko, tu jakieś takie półeczki, jakaś skrzynia. No i tu właśnie zrobiłem grób Scarlet Robe i Broma Robe, czyli rodziców głównego bohatera Fable The Lost Chapters. Tutaj jest zawalony tunel, tu jest dużo pajęczyny, a to są takie sporniki, które tak jakby to podtrzymują. A tutaj, wiecie, dlaczego jeszcze czaszka znika? Jest fajne przejście i takie... Dobra, to tyle. Pozaczynałem wiele projektów i dziś zajmiemy się dorobieniem kilku rzeczy. Jak tu już widzicie, tutaj jakaś brama powstała. Tu jakieś filary powstały. Tak. Tu jakaś dziura mała jest. A tu jakieś schody są. W ogóle po co one? Już wam tłumaczę, że chcę ulepszyć pokój alchemika. Tu powstanie kościół specjalny dla użytkownika YouTube Pozlep Swoboda. A tutaj to dopiero będzie. To będzie taki dłuższy odcinek, bo tu musimy dorobić kilka rzeczy. Tak, no może najpierw zacznę od środka. Gdzie jest środek? Jeszcze wchodzę tędy. Tutaj jest dziura. Tu zrobię taki tunel i tutaj tak drabinka. Ale mniejsza o to. Teraz już wszyscy na pewno zauważyli to. Tak, nitkę. Jak się domyślacie, już chyba wiecie, do czego są tamte schody. Spójrzcie uważnie. To do... Nie jesteśmy na tych schodach. Tu jest takie coś, że można wyjść. A tutaj takie schody idą taką spiralką. Ju. Tu już skończyłem robienie spirali i tu są zwykłe zejście już. No, a więc teraz dorobimy te wejście. Może trochę nudny będzie. O, a tu powstaje też i pewien projekt, którego nie powiem. Tutaj tylko muszę wziąć włas. I oczywiście drabinki. I informuję, że seria Call of Duty zostaje zawieszona, ponieważ nadal mam brak płyty.
Tutaj takie drzwi wstawię. Ups, nie tutaj, tylko tutaj. I te drzwi chcę zrobić takie utajnione bardziej. No, nic nie ma. Muszę to sobie jakoś charakterystycznie zrobić, żebym wiedział. Dobra. Zrobię tutaj takie drzewko. Nie świerkowe. Brzozowe liście. Nie, no taka jakaś tu palemka, czy Bóg wie, co to ma być. Tak. Tak, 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 tak. Tutaj. O, i teraz wiem, że pod tą palemką jest przejście. Ok, bierzemy się do następnych spraw. Musimy to załatać. Jeśli słyszycie telewizor, to przepraszam, ale w drugim pokoju u mnie akurat leci mecz, bo jeśli ktoś jest spostrzegawczy, to wie, że dzisiaj gra Borussia Dortmund i Bayern Monachium w Bundeslidze. I tam kantem, kantem ucha sobie słucham. O, przepraszam, jak kichło mi się. I tu właśnie chciałem zrobić takie coś, że tu jest taka świątynia jakby, tutaj też jest. No i patrzcie, przejście. I tu chcę to wszystko skopać i tu zrobić taki balkonik. A więc... A tu powstanie kościół jeszcze. Ale to go zrobimy w następnym odcinku. Tylko powiem wam tyle, że tutaj jest takie zejście i tutaj coś będzie. Okej, a więc... Myślę, czy mam zrobić teraz cięcie i to skopać, czy puścić wam jakąś muzykę. Wiecie co? Ja wam puszczę jakąś muzykę, nasłuchacie się, a więc... Miłego słuchania.
I was young, she was young. We were together like the birds in the sky, watching stars, catching time, holding hands, having thoughts for our whole life. And there is a pain called to run away. I never did confess to the world that I would like to have it all around. Love back around me. I pray for love every day and every night. I pray for love, and I need you by my side. I pray for love every day and every night. I pray for love, and I need you by my side. Passing
Running days, and all I have is my memories floating. I try to love, try to forget. I try to hide, nothing works for my loneliness.
And I don't want no pain, 'cause it run away. And now I do confess to the world that I would like to have it all around. Love back around me.
I pray for love.
And I need you by my side.
I pray for love.
And I need you by my side.
I pray every day and night, 'cause I'm a believer. If you are the answer, I would never deceive ya. I don't wanna be drastic, but I kinda mask it. I ask it 'cause I think it's fantastic. If you be my girl, and I'll be your man. The way I see your ways washes up, caresses the sand. I'm a dramatic, fanatic, love addict, creative static. On my knees in the attic, not gonna stop, I must have it.
Never stop searching for you, baby.
And every day and every night, girl.
I cannot live in this world without you. I pray for you. And I never stop thinking about you, girl. I want you right here, want you right now. This crazy world around me.
I pray for love every day and every night.
Convict, convict. Up front, yeah. Convict music.
Ross.
Oh.
Triple C's.
If you ever cross that line, I guarantee you there'll be nothing to save ya. I got a whole bunch of gorillas ready to pull the trigger, and we out for that paper. Coming from a life of crime, Trying to be on my best behavior.
Ross.
You see my reps getting bigger, but still that same nigga busting shots at them haters.
Hold up.
But only if you cross that line.
Hold up. I was birthed in the crack house, but what made it worse, every first it's a packed house. Little brother knowing life illegal, no toys, just playing with pipes and needles. I'm glorifying Nikes and Regals, 5,000 on the paint just so life would see ya.
Green cards for the free lunch. Now it's green cards, screen large and the seats crush. Big guns for the other side. Nigga try me, I'ma teach his mama homicide. I wanna see his mama eyes. I done cried 20 years, now I'm running dry.
If you ever cross that line, I guarantee you there be nothing to save ya. I got a whole bunch of gorillas ready to pull the trigger, and we out for that paper. Coming from a life of crime, trying to be on my best behavior. You see my reps getting bigger, but still that same nigga busting shots at them haters. But only if you cross that line. Don't cross that line. Hoping that you don't cross that line. Don't cross that line. Baby, don't cross that line.
When I'm low on funds, I'ma load up guns. Slap you in the head, I'ma open one. African in bed, she just hope I'm done. See the voodoo priest, then the coke gon' come. Open up a drum, I'm eating Oprah crumbs. Got poor credit, got whore debit. Walk in a 40-40, I'ma score bet it. 4 tennis chains, ho, I'm progetic. But the boat pellets will get your prosthetics. If it don't dead it, just don't let it. A life sentence is a life sentence. All my homies got them, they just like Benzes.
If you ever cross that line, I guarantee you there be nothing to save ya. I got a whole bunch of gorillas ready to pull the trigger, and we out for that paper. Coming from a life of crime, trying to be on my best behavior. You see my reps getting bigger, but still that same nigga busting shots at them haters. But only if you cross that line. Don't cross that line. Hoping that you don't cross that line. Don't cross that line. Baby, don't cross that line.
Don't push me, nigga. I ain't pussy, nigga. You would be killers, yeah, this could be, nigga. The last minute of your last breath. I'm the last image right before your last step. Shotta, Glock popper, my block hotter. Cross the line, pay the fine. Top dollar, no matter your age, creed, or color, nigga. K-Cutter stay chopping through the butter, nigga. Critics wonder will I last long, even though I showed my ass on my last song. I gets my mash on, no mask on. Cross Ross, baby, it'll be a sad song.
If you ever cross that line, I guarantee you there be nothing to save ya. I got a whole bunch of gorillas ready to pull the trigger, and we out for that paper. Coming from a life of crime, trying to be on my best behavior. You see my reps getting bigger, but still that same nigga busting shots at them haters. But only if you cross that line. Don't cross that line. Hoping that you don't cross that line. Don't cross that line.
Baby, don't cross that line.
I was young, she was young. We were together like the birds in the sky, watching stars, catching time, holding hands, having thoughts for whole life.
There's a pain caused to run away.
I never did confess to the world
that I would like to have it all around.
Love back around me. I pray for love
every day and every night.
I pray for love,
and I need you by my side.
I pray for love
every day and every night.
I pray for love, and I need you by my side.
Passing years, running days, and all I have is my memories floating. I try to love, try to forget. I try to hide, nothing works for my loneliness.
And I don't want no pain, 'cause I run away. And I want to confess to the world that I would like to have it all around. Love back around me.
I pray for love.
Every night. I pray for love, and I need you by my side. I pray for love every day and every night. I pray for love, and I need you by my side.
I pray every day and night, 'cause I'm a believer. If you are the answer, I would never deceive you. I don't wanna be drastic, but I kinda mask it. I ask it 'cause I think it's fantastic. If you be my girl, and I'll be your man. The way I see your ways washes up, caresses the sand. I'm a dramatic, fanatic, love addict, creative static. On my knees in the attic, not gonna stop, I must have it.
I pray for love every day and every night. I pray for love. Never stop searching for you, baby. I pray for love
and every day and every night,
girl. I pray for love. I cannot live in this world without you.
No, a więc tak to wygląda. Trochę tam muzyka poleciała. Zrobiłem po prostu taki balkon. No i stąd można po prostu oglądać sobie dżunglę. Niektórym może to się przypominać z mapą. Nie pamiętam, jak ona się nazywała, chyba The Legend of the Notch. Że przechodziliśmy tak właśnie i z góry leciały nam diamenty inne, a tutaj z twarzy Notcha on płakał lub się cieszył. Ale to jeszcze nie koniec tego odcinka, ponieważ jeszcze chciałbym coś dla was zbudować. A mając na myśli coś, to piramidę. No owszem, tu mamy niezagospodarowaną pustynię, tak za bardzo się w tych rejonach rozbudowałem, więc pomyślałem, czemu nie zrobię małą piramidę. Do tego będzie nam potrzebny zwykły piaskowiec tylko. To ma być taka mała piramidka. Kiedyś zajmiemy się ją większymi. Nie no, za mała. Tak. O. Tak sprawdzałem właśnie, czy widać mojego skina, ponieważ miałem ostatnio taki bug, że nie byłem Steve'em po prostu. Dosłownie Steve'em byłem. I coś mi się wydaje, że chyba źle to rozbudowałem. Ale to tam kij z tym. Kij, kij, kij. To taka mała piramidka nie jest kreatywna, ale z pomocą tabliczek coś z nią zrobimy fajniejszego. Niektórzy już się na pewno domyślają, o co mi chodzi. Tutaj, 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 tutaj. Jezu, co to? Bagnięty piasek rozwalił mi budowlę. Ojć. Ojć, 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 ojć.
Tak. W każdym rogu zrobię tak. Boże, jak ja nienawidzę tego zapadającego się piasku. Tak to zrobimy. Bang, bang, bang. Patrzcie, a tu jakoś się to dobrze rozwinęło. No patrzcie. Jaka niesprawiedliwość. O, udało się. Patrzcie. Teraz się udało, wcześniej się bugnęło, a więc to byłoby na tyle w tym odcinku. To byłoby na tyle. I ja się z wami żegnam. Za niedługo powinien pojawić się nowy odcinek. No to narka.